Sorry, nie włączyłem mikrofonu. Masakra. O, stabilność czy legitymacja? Więc co powiedziałem, jeżeli ktoś ogląda, że ktoś będzie to oglądać na YouTubie, to najprawdopodobniej będą te filmy podzielone na półgodzinne party, bo mało kto ma czas, żeby siąść i 2 godziny i oglądać jeden film. O, jest tu już ktoś pierwszego poziomu? Nie. Ale teraz mamy kasę, więc może wylosujemy kogoś z pierwszego poziomu? Nie. <laughs> Wylosowaliśmy kogoś z trzeciego. Spoko. O, masakra. Dobra. Nasza agresywna ekspansja znikła. <clears throat> Żołnierze by mogli jeszcze trochę poczekać, ale co tam. Wow! Już nie tracimy pieniędzy, kiedy <laughs> płacimy żołnierzom. Niewiarygodne. Dobra. Czy ty masz jakichś sojuszników? Nope. Dobra, koniec miesiąca. I powiedzmy, że zaczniemy od Samckę. Dopiero teraz pozałączał forty, serio? Ciekawe. Ten fort miał załączony? Tak. A. Dobra. Ile masz żołnierzy? 11 czy tam 12 tysięcy. Brawo.
Pff, poszedłeś oblegać kapitol mojego wasala. No, na pewno ci to dużo pomoże. Serbia idzie. Spoko. Ty pewnie nie jesteś na tyle mały, żeby cię zwasalizować. No właśnie, ale jeżeli wezmę te cztery prowincje, to będzie ile? 6, 12, 24. Ho. O 2% za mało. Kurde. <clears throat> Lol. Rozmyśliłeś się? Okej. Nie ma sprawy. Możemy się zabawić. O, nawróciliśmy Korfu. O, tu się raczej wstrzymamy. Dobra, on pewnie ucieka gdzieś, cholera wie gdzie. Austria wypowiedziała wojnę Salzburgowi. Lol. Żegnaj, Salzburg. Miło było cię poznać. Boże. Salzburg jest w trakcie wojny z Austrią, Węgrami i Brandenburgiem. A Multan cały czas nakłada na nas embargo i je zdejmuje. Na zmianę. Gdzie ty jesteś? Masz, łap insulta. Ciebie w sumie też możemy zinsultować dla Power Projection. Zapominam o tym, że mogę wysłać obelgę do mojego rywala, z którym nie mam zawieszenia broni i dostanę za to 5 Power Projection. <clears throat> Okej, to już jest wszystko. On zbiera kolejną armię, więc możemy się jej pozbyć przy okazji. <clears throat> 50 administracyjnych czy dyplomatycznych? O, administracyjnych. Tu możemy podnieść technologię w ogóle. Siema.
Na razie. Miło, że wpadliście. Znowu. Multan. Rozumiem, że ty jesteś wasalem Tymurydów i właśnie znikasz z powierzchni ziemi, ale uspokój się, dobra? <clears throat> Ile by to było Warscora? 22. Muszę wziąć przynajmniej 26. Więc może wezmę też jego prowincje nadbrzeżne? Okej. Wezmę 43 Warscora i War Reparation. Raz się przydadzą punkty administracyjne, żeby zrobić kory wszędzie. Co my tu mamy? Conquest Mezopotamia albo Lenwat. Gazach, Sina, Al-Quds, Karak. To by... O, czyli w sumie dostałem z powrotem tą misję, co miałem wcześniej. Okej. <clears throat> Wyjdźcie, nie wiem. Do... W sumie to zostańcie tam, gdzie jesteście. O... Przestańmy wam płacić aż tak dużo. Zostawię ten suwak w połowie, ponieważ na pewno będę mieć jakiś bunt. Bo wziąłem tyle ziemi. O, teraz jakieś 10 lat pokoju nas czeka. A może niekoniecznie 10, może po 5 latach. No, po 5 latach już powinno być ok. A ty jesteś teraz dostatecznie mały, żeby cię zwasalizować w trakcie wojny. Okej. Mój wasal nadal nie odbił swojej ziemi od buntowników. Spoko. <clears throat> <clears throat> What the fuck? Czemu wszystkie te prowincje mają... Czemu całe jego państwo ma religijny zeal? O. Żeby on nawracał wszystko po kolei? No to wygląda. Hormuz. Ja wiem, że ty byś chciał sojusz. W sumie zaczynasz być jedną z większych sił tutaj. Spoko. Królewski marynarz sobie też weźmiemy. <clears throat> Poprawmy z tobą stosunki. Ja jestem pewien, że za chwilę będzie okieneczko ping. My chcemy, żebyś nam pomógł w wojnie z Hedżazem. <laughs> O, technologia lądowa, ale tu się jeszcze wstrzymamy chwilę. O. Armenian Separatist. Jesteście w jakich... O, czyli tutaj, dobra. W sumie... Jakbym wypuścił Armenię, ale oni są chyba prawosławni, prawda? Keja, Armenia. No oni są koptykami, jeszcze lepiej. <laughs> Nie. <clears throat> O, darmowa stabilność? Oczywiście. <laughs> Takie eventy są strasznie rzadkie. Takie, które nam dają stabilność, zamiast ją zabierać. I mamy chyba kory już wszędzie. Nie wszędzie. Brakuje nam 3 korów tutaj, które są w trakcie, ok. <clears throat> A w tym momencie właśnie coś powinniśmy być w stanie tutaj wybudować. Mamy fort w Erwian. Przydałby się jeszcze fort w Margali. Ale to jest awykonalne w tym momencie, bo tu wszędzie są góry.
Dobra. Jak nie wiesz, co budować, to buduj to, co to ci da pieniądze. I tyle. <laughs> W sumie możemy powyłączać te forty, które wiemy, że nam je... Boże, nie umiem mówić. Możemy powyłączać te forty, które nas mało interesują, czyli nasze wyspy. Chociaż w sumie na wyspach jak bunt wybuchnie, to wyspy wolę mieć ufortyfikowane, a resztę mogę powyłączać i zaoszczędzić trochę grosza. No. <clears throat> Multan. Przesadzasz. Boże, o co tu chodzi? On cały czas co miesiąc nakłada, zdejmuje, nakłada, zdejmuje ze mnie embargo. Zobaczcie. <laughs> Chyba się sztuczna inteligencja zepsuła. Kto to jest? Nie wiem. Siema, siema. Jaki poziom trudności? A to jest normalny z wyłączonymi Lucky Nations, czyli po prostu zwykła, najzwyklejsza rozgrywka, gdzie nikt nie ma bonusów, ani nikt nie ma minusów. Okej, niedługo będzie bunt, że podnieśmy żołd naszych żołnierzy, może sprowadźmy jeszcze drugą armię. <clears throat> Okej. <clears throat> I czekamy na was. Dawać. Jak się macie buntować, to teraz. O. W Europie kończą się futra z beaverów. Jak to było po polsku? Bobrów. O.
<clears throat> Multan, mógłbyś przestać. Jest to denerwujące. Murydzi, weźcie ich w końcu, zanektujcie. Ile wam jeszcze zostało? Aha, nie macie punktów dyplomatycznych, czyli trochę to zajmie. Boże! Już. Denerwujesz mnie. <clears throat> O, ja miałem chyba na Węgry nałożyć embargo, prawda? Prawda. No właśnie. Musiałem czekać, aż się skończy zawieszenie broni. <clears throat> Więcej doków równa się więcej statków. A propos statków, jeszcze 3. O, czyli 3 handlowe do końca zróbmy. Chociaż może więcej galer też by się przydało. A, tak w ogóle to naszą flotę trzeba zupgrade'ować. Jak dobrze jest mieć tyle pieniędzy. <laughs> Okej, zbuntowaliście się. Tu i tu. Wyjdziecie tu, wyjdziecie tu. Szybko poszło. <clears throat> Wy możecie się wrócić tam, wy możecie się wrócić na granicę z Mamlukami. Poczekamy, aż się uzupełnicie. Oho, mój następca tronu umarł i ohoho. Tego następcę tronu na pewno w generała nie zamienię. O Boże. Okej. <clears throat> Okej. Nowe statki są gotowe. Nie? Aha. Dobra. Już widziałem 0 i wydawało mi się, że są zbudowane te galerie. Masakra. Za długo przy komputerze. <clears throat> Już 2,5 godziny.
Słyszycie te bębny takie w tle? Dudum, dudum. To cały czas jest to, że Multan co miesiąc nam nakłada embargo na nowo. Masakra. Jak tam nasza jedność religijna? Spoko. O. Czy nawróćmy Gurię? Gdzie to jest tak w ogóle? Tu jest Uskup. Tu jest Guria. Guria ma 0,0 ryzyka buntu. Spoko. Te forty tutaj zostały załączone, bo Węgrów się trochę obawiam. Szczerze. A, jeszcze... No nie, Czechy są obrońcą wiary. Lol. <laughs> Nasze galery skończyły się konstruować, więc połączmy naszą flotę z nimi. I możecie... Aha, was jeszcze trzeba zupgrade'ować, no tak. 3 statki. I do Alepo. Nie, nie Aleppo. Wy Aleksandrię patrolujecie. Zmienię sobie ich nazwy może. Zawsze sobie tak nazywam floty, potem tylko wiem, którą flotę gdzie trzymałem. <laughs> A tu najwyraźniej nie zmieniłem. What the fuck? I oni nie są. Jezus Maria. W końcu. <laughs> Drugi poziom fortu. Mamy pełne punkty. Okej.
<clears throat> O. Ciekawe, jak wygląda religia. Okej. Praktycznie cały luteranizm zniknął i zastąpił go reformatyzm. Reformowana religia. Protestantyzm czy tam luteranizm został tylko w Wielkiej Brytanii i w Hesse, i w Hanzie. Hanza w ogóle jest w Meklemburgu. <laughs> Okej. Europa, co się dzieje? Jaka wielkie Czechy. Austria, która wprowadziła aż 4 reformy. <clears throat> No. Jeszcze rok, dwa. W końcu będziemy mogli wypowiedzieć wojnę. Bez narażania się na bunt. O. Moje plecy. O. O, ryzyko buntu -2. <laughs> Okej. Myślałem, że to coś pomoże, ale dalej jest wszędzie. Imereti Apahama. O. Mamlukowie. Co powiecie na kolejną potyczkę? O. Tradycja wojskowa. Za trochę pieniędzy i prestiżu. O, czemu nie? Może dobrego generała nam się uda teraz stworzyć. Co? No. Mam 32 tradycji i dostałem generała 0200. Czy tam 0201. Matko. Ta randomowość mnie dobija. <clears throat> Efektywność produkcji.
Okej. Mógłbym ulepszyć wszystkie moje forty, ale to by znaczyło plus 1 dukat dodatkowo za każdy fort. Czyli 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Czyli traciłbym pieniądze wtedy. Ale mogę ulepszyć kilka fortów, które chciałbym mieć ufortyfikowane. Czyli ten, ten, ten. No dobry początek. O. Właśnie jak zastanawiałem się, czy wypowiadać wojnę, to mamy regencję. Dobra, tylko 3 lata. Jakoś to przetrwamy. O, wy chcecie królewskie mariaże z powrotem, nie ma sprawy. Jak w ogóle nasza rada regencyjna? 2, 5, 3, okej. Nie tak źle. <clears throat> Dobra. Jak się trzymamy technologicznie? Wow. 13, 12, 14. 12, 14, 14. 12, 13, 13. No, jest, mimo tego, że nasze technologie są droższe o 25 czy tam 20%, 25%, to dotrzymujemy kroku <laughs> zachodowi. Ciekawe. Karakoń chce akces militarny. Nie. Jesteś w trakcie wojny? Nie. Masz bunt? Może.